Blogerzy bajki piszą. Magiczna bajaderka Danuta Awolusi o przemądrzałej pchle przypowieść z morałem. W małym gospodarstwie pewna pchła mała była nad wyraz i straszliwie przemądrzała. Uwielbiała dokazywać na lewo i prawo, choć sama sobie musiała bić brawo psu gospodarza raz w sierść wskoczyła. Rad swych złotych bynajmniej nie kryła. Pan pies się myć powinien częściej i sierść szczotkować o wiele gęściej. Wtem pewnej kozie uwagę zwróciła. Pani coś bardzo ostatnio utyła. Ja pani mówię, niech pani uważa lub dietę leczną prędko rozważa. Nie oszczędziła nawet kota właty, uciekał on przed nią, co róż do chaty. W końcu jednak dowiedział się swego. Pan chce mysz złapać? Jeszcze czego? Od kury do jajka, od owcy do krowy, Każdy więc słyszał kwieciste przemowy. Aż dnia pewnego, gdy na psa wskoczyła, doszła ją z obroży, woń bardzo niemiła. A to pies, co się myć, zaczął częściej. I swą sierść łapą szczotkować gęściej. Obroże na szyi miał przeciw pchelną I swej towarzyszce zgotował śmierć mierną. A morał z tej bajki jest ważny i powszechnie znany, Więc słuchaj, czytelniku, z mądrością obeznany. W towarzystwie będąc, przez grzeczność w swej mowie, Nie pouczaj innych, wyjdzie ci na zdrowie. Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz Żebka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.